Miło mi jest rozpocząć w tym miejscu, w którym skończył pan profesor Majewicz. Ja wprawdzie byłem tutaj anonsowany jako osoba, która ma mówić przez dwadzieścia minut o poezji wizualnej, no ale zdecydowałem się skupić ten przeznaczony mi czas na, na, na alfabet właśnie, zwłaszcza na prace literackie i artystyczne w, w kulturze Zachodu, w alfabecie łacińskim, który jest nam najbliższy. Otóż ta bardzo skrótowa prezentacja pana profesora no, daje, daje pojęcie o tym, jak rozległą dyscypliną, czy jak rozległe terytorium stanowią pisma różnych, różnych kultur na całym świecie. I to jest fakt, z którym przez kilka tysięcy lat używania alfabetu w bardziej prostej lub bardziej rozbudowanej formie. Myślę tutaj o alfabetach zachodnich, które mają z dwudziestoma, trzydziestoma znakami gdzieś się mieszczą. Otóż ludzie w różnych epokach konfrontowali się bezustannie z tą niepoliczalną, zdawałoby się, mnogością, złożonością, tajemniczością tego, czym jest właśnie alfabet, te drobne kilkadziesiąt elementów, z których, dzięki którym zapisujemy rozmaite prawdy, sensy, od najbardziej trywialnych do najbardziej złożonych. Więc obok swoich takich czysto praktycznych zastosowań, alfabet istniał i myślę, że nadal istnieje w naszej świadomości jako zbiór znaków, których cechy powodują niezliczoną wręcz ilość projekcji wyobraźni w literaturze, w sztukach i również w wierzeniach. Alfabet, w zasadzie nasza wiedza na temat alfabetu czy historii pisma nabrała takiej konkretnej bardziej postaci dopiero w dwudziestym wieku. Mimo tego, że kilka pism nie zostało jeszcze odczytanych. Też przez całe setki lat czy tysiąclecia alfabet, pismo było takim obszarem najróżniejszych wierzeń, nadziei, spekulacji metafizycznych, mistycznych, bardziej uporządkowanych, matematycznych. I ja bym spróbował dzisiaj kilku uwag na temat tego, co dotyczy właśnie Eksperymentów z alfabetem poza tą sferą czysto wizualną, która dotyczy poezji wizualnej, po części poezji konkretnej, ale tej, tego typu twórczości na, przecięciu, na przecięciu literatury i sztuk wizualnych, których, których bohaterem lub najistotniejszym tworzywem jest alfabet właśnie. Wydaje mi się, że rzecz dotyczy tak naprawdę czterech obszarów, niezależnie od tego, czy mówimy o y, sztukach dawnych, czy o naszej współczesności. Niezależnie tak naprawdę od środków, które, których używamy. Po pierwszym obszarem, który alfabet wprost narzuca, jest obszar porządku, z bardzo silnie umiejscowioną tam estetyczną kategorią średniowieczną, kategorią ordo. A więc tutaj alfabet jako zarówno narzędzie, jak i system, z pomocą którego porządkujemy nasz świat, przekłada się w literaturze, w sztukach wizualnych, czy na przecięciu tych dziedzin w takie, takie prace, które nazywamy na przykład wierszami alfabetycznymi, wierszami, które są ustrukturyzowane przez alfabet, których kolejne wersy zaczynają się od kolejnych liter alfabetu albo od rozmaitych mutacji tego wzoru. Z jednej strony tego typu literatura, która sięga czasów biblijnych, była również uprawiana w Grecji, w starożytnym Rzymie, w dużej mierze w średniowieczu i również później, a dzisiaj znamy ją w rozmaitych piosenkach, często również nieprzyzwoitych, piosenkach wojskowych. Ona z jednej strony pełniła funkcję mnemotechniczną, jak się zdaje, no bo łatwiej tekst zapamiętać, jeśli on jest ustrukturyzowany właśnie w porządku alfabetycznym. Z drugiej strony bardzo często występowała tutaj funkcja symboliczna alfabetu. Początek, koniec, porządek, który organizuje sensy kolejno ujawniane przez kolejne wersy. Tutaj ta kategoria porządkująca alfabetu jest nadrzędna wobec tych wszystkich utworów. Innego zupełnie rodzaju utworami, które opierają się na porządku alfabecie, czy porządku alfabetu, są teksty, które, i to są teksty przede wszystkim literackie, choć daleko eksperymentujące z porządkiem słowa, to teksty, które łączą czy relacjonują alfabet wobec systemów notacji matematycznych. I Zarówno w czasach minionych, zwłaszcza w epoce baroku, jak i współcześnie, ta właściwość, dzięki której na przykład w Grece za pomocą litery A, alfa możemy zapisać jedynkę, beta dwójkę i tak dalej, i tak dalej. Rozmaite sensy i mm, konstrukcje wewnętrzne w tekście były organizowane właśnie dzięki tym dwóm nakładającym się na siebie porządkom. Czy to ja tak już poszło? Dobrze. Innego jeszcze rodzaju operacje, które dotyczą matematyki, cyfry i litery, czyli alfabetu i zbioru, zbioru cyfr, to teksty, o których, które można nazwać tekstami kabalistycznymi. Te teksty wskazują, sugerują, dają taką nadzieję na istnienie tekstu ukrytego w tekście, który postrzegamy na pierwszej jakby jego powierzchni. No to właśnie dzięki tej właściwości cyfrowej, którą każda z liter alfabetu jest obdarzona. I odnoszone te teksty są najczęściej do tradycji neopitagorejskiej, gdzie struktury cyfrowe, językowe były do siebie bardzo mocno odnoszone, jak przede wszystkim do kabały żydowskiej i całego takiego wątku neokabalistycznego w kulturze europejskiej od renesansu poczynając, od Jana Reuchlina i jego następców, gdzie w kabale, gdzie to w kabale żydowskiej e, używa się czasem takiej metafory w najkrótszej pigułce, nie, nie wnikając we wszystkie zawiłości i arkana kabały i kilka jej podstawowych szkół, iż mianowicie tekst Tory, a więc pierwszy tekst święty, jest swego rodzaju płaszczem literowym, który pokrywa postać Boga. To jest taka metafora, <clears throat> której czasem niektórzy autorzy da, żydowscy dawali postać również w bardzo interesujących, kunsztownych konstrukcjach wizualnych. A więc skoro ten język skrywa tajemnicę Stwórcy świata, poprzez dekonstrukcję tych elementów językowych jesteśmy w stanie docierać do ukrytych tekstów wewnętrznych, aż do samego jądra, które tekstualne już nie jest i niejako znajduje się poza alfabetem. Podobne systemy wiary i myślenia Znajdujemy no, choćby w tradycji indyjskiej, w tradycji wedyjskiej i w tej całej sferze, którą by można ogólnie nazwać mistyką języka w kulturze subkontynentu indyjskiego.